Słuchajcie, już jest ostateczny zwiastun Poppy Playtime trzy, który zdradził naprawdę wiele sekretów fabularnych. A zanim zaczniemy, przypominam, że wspólnie porozmawiać możemy na naszym Discordzie, Tosty Rosta. Wystarczy wypełnić tam szybką ankietę z pytaniami, a następnie przywitać się na kanale Chat. Zapraszam, link w opisie. A zaczniemy od reakcji i przedstawienia samego wideo. No i zaczynamy. Trzeci rozdział Poppy Playtime. W końcu dwa lata czekania na to, naprawdę strasznie wydłużyli. Mamy tutaj sierociniec, w łóżkach dzieci leżą. Tu jest czwórka dzieci, pewnie jakieś główne postacie będą. I to jest jakiś eksperyment, tysiąc sto osiemdziesiąt. Pewnie zajmiemy się omawianiem szczegółów zaraz po obejrzeniu całości, ale co tu nas czeka?
Playcare, our very own on-site orphanage.
Okej, to jest Playcare. Jest to ich sierociniec, ale nie tylko sierociniec, ponieważ jest to też szkoła.
But it's not only that. It's a school, playhouse, a place to belong.
Miejsce zabawy. Miejsce, do którego przynależą. Jojoj, ciekawie. No i właśnie, to jest ten nasz pociąg. Tu są uśmiechnięte stworzonka. Kiedyś tu dzieci mieszkały. Teraz spójrz na to. O, tu jest mapa całego terenu.
Light is a hiding spot.
Każdy cień migoczące światło jest kryjówką.
Most vulnerable, he'll kill you.
Kiedy jesteś najbardziej bezbronny, on na ciebie poluje i chce cię zabić, widzowie.
Here is his church.
Catnap jest niebezpieczny, bo tam Catnap był pokazany przez chwilę.
Whatever he wants it to
Jest to teren łowiecki.
You want to know what happened and why?
Co się stało i dlaczego?
This is your answer.
To jest twoja odpowiedź. Godzina zabawy. Tam była taśma o nazwie Godzina zabawy. Będziemy musieli ją znaleźć w grze. Ona pewnie rozwiąże tą zagadkę fabularną. No i właśnie, mamy takie strzelanie światłem, które odstrasza wrogów. Pomóż. I jest Huggy Wuggy. Tylko jakiś zmutowany.
All that awaits you are incomprehensible horrors.
Ojej, oj.
Smiling mouths full of teeth and meat plastic.
Horrory uśmiechnięte. <laughs> O, to są te małe zwierzęta.
This world is theirs now.
No i jest nasz Catnap. Ten świat jest zniszczony.
Welcome home.
Witaj w domu. Chapter trzeci. Poppy Playtime. No i widzowie, co najważniejsze, data premiery. dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, trzydziestego stycznia, czyli już niedługo. Oj, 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 będzie się działo. Jak obiecałem, pora teraz przejść do sekretów i analizy tego zwiastunu. Na początku widzimy pracowników stojących nad łóżkami dzieci. Twarze maluchów niestety zostały zamazane, ale wiemy, że jest ich tutaj dwanaście. I ta liczba nie jest przypadkowa, ponieważ we wcześniejszych odcinkach odkryliśmy tajny dokument, w którym to była wylistowana potencjalna lista kandydatów do eksperymentów.
I jak już widzicie, na tej liście było dokładnie dwanaście osób. Lecz kim oni tak naprawdę są? Cóż, dokument ten został stworzony w celach inicjatywy dużych zabawek, a podczas tej inicjatywy powstawały gigantyczne zabawki, takie jak Huggy Wuggy, Kissy Missy, Mommy Long Legs czy też Catnap. Tak więc ta nasza dwunastka dzieci to te znane nam duże wersje naszych maskotek z fabryki Playtime Co. Co prawda my znamy ich ile? Może z pięć, sześć, bo prototypa można by jeszcze policzyć, ale on w sumie nie do końca, więc raczej tak z pięć znamy dużych zabawek. A kim są pozostałe? Prawdopodobnie tego dowiemy się w przyszłych rozdziałach. A jeśli chodzi o tego chłopaka, po dokładnej analizie tekstu zrozumiałem, że jest to eksperyment jeden jeden osiem osiem, czyli po prostu nasz Catnap, którego historię poznaliśmy w jednym z naszych wcześniejszych filmów. A przechodząc do całego Playcare, mamy tu plac, wokół którego znajduje się sporo budynków. Z tego co widać, trafić możemy do parku, biura zarządcy tego obszaru, sklepu z zabawkami, sierocińca, szkoły oraz na taki ala plac zabaw. Oczywiście wszystko to jest sztuczne, co widzimy po makietach ścian, wiszących chmurach i generalnie takim plastikowym blasku wszystkich elementów. Nazwę nowych lokacji potwierdzenie znajdziemy na mapie Playcare, gdzie sam sierociniec został nazwany Dom Słodki Dom. Nazwa ta nie jest przypadkowa, ponieważ z taką nazwą dzieci mogły się tutaj czuć jak w domu, no i generalnie wszyscy próbowali nabrać dzieciaki, że tutaj jest pięknie i kolorowo, ale wszyscy wiemy, jak naprawdę było. Co ciekawe, głos, który opowiadał nam o tym miejscu, to sam Elliot Ludwig, założyciel tej fabryki, który to w tajemniczych okolicznościach zniknął i na chwilę obecną podejrzewa się, że to on może być znanym wszystkim prototypem. Ale czy tak jest? Tego być może przekonamy się w trzecim rozdziale gry, a jak nie, to w czwartym. Co więcej, wiemy, że gaz Poppy może wywoływać halucynacje, a osoby nim potraktowane mają straszne koszmary. No i właśnie ten szalenie wyglądający Huggy Wuggy wygląda jak jeden wielki potwór z koszmaru. W pierwszym rozdziale gry Huggy nas gonił i generalnie teraz gracz pod wpływem gazu Poppy może mieć koszmary związane z tym pościgiem i dlatego właśnie widzi w koszmarach taką dziwną, szaloną wersję Huggy'ego Wuggy'ego. Co myślicie? Ja myślę, że może tak być. Na zwiastunie widzimy też, że Kissy Missy i laleczka Poppy zachowują się tak jakby, jakby byli jakimiś sprzymierzeńcami, więc być może w tym rozdziale Kissy Missy na polecenie laleczki Poppy będzie nam czasem pomagać. I jeśli tak, to w sumie będzie to dobre rozwiązanie, bo rozdział ten ma być najstraszniejszym, a zarazem najdłuższym rozdziałem w historii całej naszej serii.
Co więcej, za tymi postaciami widać jest, że mamy noc, są gwiazdy, ale jesteśmy w środku budynku. Jak to możliwe? Cóż, wcześniej mówiłem wam, że cały ten obiekt jest generalnie sztuczny i te makiety wcześniej przedstawiały dzień. Teraz te makiety przedstawiają noc, ponieważ pewnie zostały zaprojektowane tak, żeby symulować noc i dzień i to są po prostu takie wielkie wyświetlacze, które wyświetlają raz noc, a raz dzień. Następnie zobaczyć możemy nasz pociąg, który się rozbił i w lewym górnym rogu jest napisane, że to jest strefa pracy, czyli generalnie początek naszej gry. Zaczniemy od miejsca, gdzie to znajdowali się pracownicy zajmujący się całym obszarem Playkera. Następnie widzimy, jak przemierzamy głębiny tego całego obszaru. Znajdujemy się w miejscu, gdzie produkowano właśnie nasz gaz poppy. No i przez fragment gry widzimy też, że mamy na głowie założoną tą maskę przeciwgazową, więc będziemy znajdowali się wewnątrz tego gazu, ale zanim tą maskę znajdziemy, coś czuję, że trochę od tego gazu oberwiemy, no i w efekcie będziemy widzieli na przykład tego Huggy'ego Wuggy'ego. A jeżeli ktoś się zastanawia, ale skąd ja niby wiem, że w tym miejscu produkowano gaz? No mamy tam drzwi, jest tam napisane głowa produkcji gazu Nate Carpenter. No jest to tu napisane, widzowie, także nie ma co się pytać, idziemy dalej. Co ciekawe, w ciemnościach przez chwilę widać jest jakąś nową postać. Widzimy, że jest to jakaś duża zabawka, więc prawdopodobnie to jedno z tych dwunastu dzieci z inicjatywy dużych zabawek. Tej postaci nigdy wcześniej nie widzieliśmy, ale widzowie, we wcześniejszym shorcie, który nagrałem właśnie na ten kanał, mówiłem wam, że twórcy planują wprowadzenie nowej dziewczyny, która to ma związek z pierwszym rozdziałem naszej gry i którą chcieli już wprowadzić w bodajże pierwszym, a nawet drugim rozdziale, ale po prostu wtedy nie zdążyli. No i to jest właśnie ta postać, o której oni mówili, więc trzeba pamiętać, że postać ta jest naprawdę ważna, ponieważ skoro chcieli ją wprowadzić już wcześniej, to znaczy, że będzie ona wyjaśniała jakiś sekret, który został umieszczony prawdopodobnie w pierwszym rozdziale naszej gry. Jaki to jest sekret? Na razie nie wiemy, ale na pewno będzie trzeba zbadać sytuację tej podejrzanej postaci, bo na pewno dużo nam powie. Oczywiście, jeżeli chodzi o takie rzeczy fabularne, to dużo powiedzą nam kasety. Sam zwiastun zasugerował nam, że musimy znaleźć kasetę o nazwie Godzina Zabawy. Ona na pewno nam dużo zdradzi. No i też na zwiastunie zauważyliśmy, że no te zabawki bez problemu mogą poruszać się w gazie, co oznacza, że zabawki są na gaz poppy odporne, a my ludzie niestety nie. Także my będziemy musieli unikać gazu, a oni mogą go wykorzystywać jako broni, ale my na szczęście też dostaniemy broń, bo będzie nowa rękawica, taki ala pistolet na flary. Flary świecą się jakimś takim ala mini ogniem. Nie wiem, jakie on ma właściwości, ale widocznie zabawki się go boją i będzie nam służył do ich odstraszania, co pewnie będzie taką ala minigierką, kiedy potwory będą nas po prostu gonić. A po więcej Poppy Playtime zostawcie suba.